Chwała Panu Bogu, bracia i siostry. Chciałem przekazać serdeczne pozdrowienia ze zboru w Trzebini.
Dziękujemy. Niech Bóg błogosławi.
Bardzo dobrze wiecie, czas naszego zjazdu zbliża się ku końcowi i następuje taki moment, że wszyscy wsiądziemy w swój środek lokomocji, niektórzy w samochody, niektórzy może w pociąg. Czy ktoś rowerem przyjechał? Nikt. Dobrze. I jest taki fajny moment, dlatego że nawigacje w dzisiejszym czasie mają zapisaną lokalizację. Ja coś takiego w telefonie mam i już mogę nawet powiedzieć do telefonu, jedź do domu. I telefon w kilka sekund robi coś pięknego. Wyznacza bardzo szybko drogę do domu. I możemy bez problemu pojechać sobie w swoją stronę. I tak wiecie, jak się idzie do swojego domu, to tak, to tak chętniej niż gdziekolwiek. Tak wtedy człowiekowi bliżej. Bliżej niż gdziekolwiek jest mu do domu. Tak samo myślę też w niedzielę, kiedy, kiedy do swojego domu modlitwy zajeżdżamy. Ja tak mogę przynajmniej powiedzieć, dlatego że na budynku naszego zboru jest wprost napisany dom modlitwy. Dla mnie to jest tym bardziej szczególny dom, bo tam się wychowałem, tam są moi bracia i siostry, którzy modlą się w moich potrzebach, oni płaczą razem ze mną i kiedy mówię o swoim domu duchowym, to jest właśnie mój dom. Ale wszyscy bardzo dobrze wiecie, dokąd zmierzam. Ewangelia Jana, czternasty rozdział, od pierwszego wersetu. Niech się nie trwoży serce wasze, wierzcie Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział, idę przygotować wam miejsce. Bardzo dobrze wszyscy wiemy, że celem naszej wędrówki na tym, na tej ziemi jest to, aby dotrzeć do domu Bożego. To jest nasz cel nadrzędny. Tylko wiecie, bardzo często o tym zapominamy. E, Troski życia codziennego, e, utrapienia, jakie mamy na co dzień, biorą górę i gdzieś ten cel, gdzieś, te, gdzieś tam, gdzie ta droga, która nas prowadzi tam do góry, gdzieś nam ucieka. Ale powiem wam taką rzecz. Rozdają mieszkania za darmo. Kto się nie skusi. Nie trzeba pożyczać. Nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba wiele. Trzeba tylko, trzeba tylko posłuchać i Słowa Bożego. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. I dokąd ja idę, wiecie i drogę znacie. Rzekł do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jakże możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem droga i prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie.
Prosta odpowiedź. Którędy? Mamy prosty drogowskaz, tak zresztą jak został nazwany ten nasz dzisiejszy zjazd. Naszym drogowskazem jest Chrystus. Tak jak w trasie do swojego domu będziemy mieli różne znaki ostrzegawcze, będziemy mieli znaki z, z, z nazwą naszej miejscowości. Tak samo tutaj, proste, nieskomplikowane. Mamy patrzeć na Chrystusa, na to, w jaki sposób On postępował. To jest nasz wyznacznik, to jest to, którędy mamy iść, aby otrzymać za darmo mieszkanie. I co jeszcze ciekawe, co jeszcze dziwne, zobaczcie, jaka wielka jest Boża miłość. Gdybyśmy w świecie zobaczyli na internecie ogłoszenie: oddam ci mieszkanie za darmo, jak myślicie, dużo byłoby chętnych? A jeżeli nawet byłoby jakieś, byłby jakiś warunek, zrób to albo to, zrób jakieś zadanie, czy ktoś, czy, czy ludzie byliby chętni? Ja myślę, że czysta chęć zysku powodowałaby, że wielu ludzi, wielu ludzi by, by ten warunek spróbowało chociaż spełnić. A zwróćcie uwagę, co jeszcze Pan Bóg robi. On mówi, przygotowałem ci miejsce, tylko dobrze, warunek jest prosty, chodź za mną, ale no właśnie, ja ci jeszcze pomogę, ty mi zaufasz, a ja cię przeprowadzę. Mamy wszystko do tego, żeby osiągnąć cel, wszystko za darmo, wszystko dzięki wielkiej Bożej miłości, dzięki wielkiemu Bożemu miłosierdzie, miłosierdziu. I wiecie też w momencie, kiedy uruchomimy swój G P S, kiedy, kiedy przebędziemy drogę do celu, wtedy G P S donośnym i takim fajnym głosem powie: dotarłeś do celu. Albo cel jest po lewej, albo prawej stronie. Wiecie, ja lubię ten moment. Lubię dotrzeć do domu. Tak się wtedy, mogę wtedy zawsze Panu Bogu podziękować, że, że, że tą drogę, którą przebyłem, On poprowadził, nic mi się złego nie stało. I wiecie, moim marzeniem jest dotrzeć do celu. Moim marzeniem jest, aby droga, którą mam przed Bogiem, aby ją przebyć w odpowiedni sposób, aby nie stracić tych, tych drogowskazów, tego, co najwłaściwsze, tego, co prawdziwe w życiu. I mam też dla was zachętę. Nie rezygnujcie. A jeżeli nie jesteście jeszcze na tej drodze, spróbujcie, dlatego że obietnica jest wielka. Pan Bóg rozdaje mieszkania za darmo. Poza tym obiecuje miejsce, gdzie nie będzie więcej płaczu, nie będzie bólu, nie będzie łez. Obiecuje coś najpiękniejszego, co możemy sobie tylko wyobrazić.
I jeszcze mówi w bardzo prosty sposób. Chodź za mną, ja cię przeprowadzę. Nie dość, że daje nam, daje nam przed oczyma cel, daje nam też wędkę, w jaki sposób mamy ten cel osiągnąć. Daje nam też wskazówki na każdym kroku, jak mamy żyć, aby ten nasz cel osiągnąć. Jest naszym duchowym G P S-em, żebyśmy wiedzieli, którędy mamy zmierzać. Dlatego zwróćcie uwagę na to, dokąd zmierzacie, w jaki sposób zmierzacie, aby cel, który jest przed nami, mieszkanie, które jest za darmo, aby było naszym udziałem kiedyś tam w przyszłości, w życiu wiecznym. Amen.